Strach widzę w moich oczach, horrory były straszne. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Fortnite. Dzisiaj sobie taki mini, szybciutki challenge, którego właśnie wymyśliłem właśnie przed chwilą. Czyli zagramy tylko jedną gierkę, ale jedną gierkę, w której będziemy latać na wszystkie możliwe miejscówki, czyli na najbliższe miejscówki, wtedy polecimy więcej typków. Czyli przykładowo będziemy zaczynać się zielonego żywopłota, to tam od razu lecimy i od razu robimy Saigon, więc będzie naprawdę śmieszny odcineczek. A jeżeli byście chcieli ten sam odcinek, tylko że z większą ilością prób, bo nagrałem to dopiero w nocy, więc dlatego właśnie grałem to dopiero w nocy. Więc na pewno to zrobimy ten sam challenge, ale troszeczkę z większą ilością prób, to na pewno uda mi się to wykonać. Powiedzcie, ten poniedziałek mam dzisiaj, więc tak ciężko mogę nagrać odcineczek, ale nie nagrałem wcześniej odcinka, więc nagrałem dopiero o 22, a przez ostatnie 2 godziny zmontowałem jeden filmik, którego dzisiaj wrzuciłem na kanał w poniedziałek. No i jeszcze do tego się uczyłem, więc poza tym nic jeszcze nie poczułem tak do końca, ale no wiecie, byłem tak po chorobie, byłem, więc wiecie, mi ta choroba troszeczkę przeszła, ta choroba mi się też mi się przeszła powoli. Katar mi przeszła, więc jest gitowa, więc zaczynamy. Dobra, szczerze byśmy polecieli sobie tutaj, ale tutaj też mogę sobie polecieć. To jest najbliższe też miejscówka, więc polecimy akurat tutaj. Więc to tylko gierka, więc możliwe, że to przegram. Ale lecimy na tą miejscówkę i robimy Saigon. Po prostu zwykły Saigon. Taki toxic, toxic game dzisiaj będziemy jakby. Bierzemy broń. Kilka sekund bierzemy broń. I teraz lecimy się klepać. Może nie od razu, ale może tak bardziej najpierw po potki polecimy. To najlepsze. To jest mój najlepszy budynek. Dobra. O! <laughs> Ojeju! <laughs> Chyba beka, widzowie. Zabiłem typka harpunem, no i git. Polecam. Typek nawet się nie spodziewał, że go tak szybko zabiję. Dobre to było. Dobra. Wiem, że mi ten odcinek mi się nagrywa z głosem. Co wy tam się bije to? Beze mnie? Beze mnie się tam nie bijemy, chłopaki. Dobra. Dobra, mam trochę broni, więc możemy się da zaklepać. Lecimy. Więc teraz bym zginąć, wiecie? O.
Gdzie ten typek jest? No ten typek jest. Ma. Ale winka? Necesito. Toxic Game wychodzi na razie. Tam są kolejne toksiki. Lecimy. Ale to też taki challenge fajny mini. Na tego mojego, wiecie którego. Żeby lecieć też taki Saigon. A gdzie ten typek jest? Wow! No nie wierzę. Nie wierzę. Mówiłem wam, że taka gierka, chcę jednak drugą gierkę. Ale no obiecywałem wam. Ale nie, no kurde, no trzeba by te obietnice dotrzymywać, obiecywałem. Ojeju. No nie wiem, w ogóle tak z ciekawości fragów. Dwa fragi, tak miałem więcej niż dwa fragi, hello. Nie wiem. Ale musimy wyjść z lobby. Niestety musimy wyjść z lobby, ponieważ no niestety no przegraliśmy. No szkoda, ale no. Nie miałem akurat potek, wiecie, to był problem, że nie miałem potek, ale nie chciałem mi się jeszcze chodzić po potki, że też zaatakowałem po tych typków, dlatego właśnie nie miałem potek jeszcze. Ale zrobimy więcej tych 40 z tego, bo to taki odcineczek wstępny, bo nagrałem to tak późno, tej 22 troszeczkę, więc no. Nagrałem to troszeczkę późno, 22, więc nie mam czasu na te drugie filmiki nagrać jeszcze, ale możemy ten challenge jeszcze wykonać, jeszcze drugą część jeszcze zrobimy, kolejną część zrobimy, jeszcze dwa odcinki z tego też zrobimy. No i jakiś challenge, w którym nie dotykamy podłogi, jeżeli dotkniemy podłogę, to wtedy się odcinek zakończy. Też takie coś możemy zrobić, ale to w przyszłości, bo może w nowym rozdziale to wszystko będziemy robić nowe challenge. Ja się z wami żegnam, 5-minutowy odcinek trwał, no ale no cóż, takie rzeczy się dzieją się. No i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. A, i jeszcze wam puszczę teraz filmik, jak znalazłem nowy mityczny przedmiot. Nazywam to nowym mitycznym przedmiotem, ale to wam się może pokażę wam się za niedługo filmik, po zakończeniu filmiku, że znalazłem kostę z ubocza, którą zawsze chciałem pokazywać, ale no minęło tyle miesięcy, że nie znalazłem jej w ogóle i opuściłem to, ale znalazłem tak przypadkowo na ziemi ostatnio. No i wam to pokażę, więc widzimy się w kolejnym odcinku, teraz zobaczcie, jak to wygląda. Papatki.